Jest znowu ten okropny kanał, Jezu, nie chcę już nawet na to patrzeć. Ale muszę wam coś powiedzieć. Ten, ten typek, ten prezes pieprzony, niech się pieprzy, ma kłótnię z jakimś mikserem, pewnie jakimś kolejnym gejem. O, patrzcie, miniaturki z temu, to jest on. On ma więcej subskrypcji od niego. I podobno to on zaczął. Ja tego nie wiem. Ale wiem, że on ma więcej subskrypcji od niego. A on go tak mocno najeżdża. O, dislike, tak, dislike, dislike, dajemy dislike oczywiście. No patrzcie, jakie gówno, po prostu wszędzie są gówna. No i a, i jeszcze jedno, jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Ten cały mikser zrobił też na niego film. O, patrzcie. Patrzcie, o, widzicie? Widzicie? Ja do tego filmu dam wam link. Także jak do tych dwóch kanałów oczywiście. No bo te, no, no ten prezes po prostu to takie gówno, no. No, no ten prezes to takie gówno, no patrzcie, jakie gówno, no. No, no nie da się, nie da się. Nie da się po prostu na to patrzeć. A, no jeszcze jedno. Zdo- Zdobywa man mamonę przez opis. O, patrzcie. Jakie gówno. Donaty można mu dawać. Chłop osiemnastki nie ma, a można mu donaty wysyła wysyłać. No jakie gówno, nie, no nie wierzę, nie, no nie mogę na to patrzeć, nie muszę wyjść z tego kanału, nie, to głupie profilowe, nie.